Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książkami z serii Tryb czytania Minecraft. Są to książeczki zabierające nas w króciutkie opowieści ze świata Minecrafta. W każdej z takiej publikacji mamy jedną krótką historię przygód Emi, Bircha i oswojonego wilka. W tych dwóch książeczkach, tomów na razie są 4. Każda zaczyna się od instrukcji, w jaki sposób czytać, jak wyszukiwać, wypełniać różnorodne zadania. Mamy tutaj zadania polegające na wyszukiwaniu określonych słów, znajdywaniu określonych treści i dzięki temu sprawdzimy, czy nasze dzieci czytają ze zrozumieniem i czytają uważnie. A ze względu na to, że są to publikacje związane z czymś, co im jest bliskie, czyli z Minecraftem, będzie im łatwiej zainteresować się publikacjami. Dzisiaj dwie historie. Podniebna przygoda i ucieczka z Netheru. W każdym tomie Emi inicjuje określoną przygodę. W ucieczce z Netheru bohaterzy wybierają się do lasu, żeby pobawić się z wilkiem, rzucając mu patyki, ale napotykają się na tajemniczy portal i okazuje się, że jest to przejście do Netheru, krainy, która jest dziwna, tajemnicza, ale też bardzo niebezpieczna. Dzięki sprytowi, uwadze i wzajemnej współpracy, świetnej współpracy, bohaterom udaje się dostać z powrotem do swojego świata. Z kolei podniebna przygoda zaczyna się od skoków po łóżku. Birch, skacząc po łóżku, marzy o tym, żeby fruwać. Niestety nie ma odpowiedniego sprzętu, ale Emi ma, tylko że zepsuty. I tutaj zaczyna się kolejna przygoda, kolejne wyzwanie związane z tym, żeby jak najdłużej nie spać. Aby nie spać, bohaterzy udają się na różnorodne wyprawy, walczą z różnorodnymi mobami wrogimi, omijają tych przyjaznych. Wszystko po to, żeby dotrwać do czasu, kiedy pokaże im się fandom, z którym będą musieli walczyć i dzięki temu wytworzyć część potrzebną do naprawy sprzętu, którą ma Emi. Mamy tutaj opowieści o współpracy, o tym, jak należy planować zadania i różnorodnych niebezpieczeństwach, ale też pokonywaniu ich wspólnie. Polecam i do zobaczenia.